Nie zaczynaj swojej podróży od szukania odpowiedzi na zewnątrz. To, kim naprawdę jesteś, nie znajduje się w oczach innych ani w ich oczekiwaniach wobec ciebie. Zrozumienie siebie zaczyna się od zatrzymania się i spojrzenia w głąb. Każdy człowiek nosi w sobie światło, które nie pochodzi od świata, lecz od samego Boga. Nie jest to coś, co można zdobyć, zasłużyć na to lub stracić. To, kim jesteś, jest obecne w tobie od początku, niezależnie od twoich błędów, twoich upadków i twoich porażek. Nie pozwól, aby twoje życie było kierowane przez strach przed tym, kim powinieneś być, lub przez pragnienie spełnienia oczekiwań innych. To, kim naprawdę jesteś, nie zależy od opinii ludzi ani od tego, jak świat cię ocenia. Zewnętrzne maski i role, które przyjmujesz, służą jedynie ukryciu prawdziwej tożsamości. One mogą chwilowo dawać poczucie bezpieczeństwa, ale nigdy nie przyniosą pokoju, który pochodzi z poznania siebie w świetle prawdy. Twoja prawdziwa natura nie jest tym, czym myślisz, że jesteś. Nie jesteś ciałem, które widzisz w lustrze, ani emocjami, które cię poruszają. Nie jesteś swoimi myślami ani planami. Wszystko to jest powierzchnią, wodą, która falami odzwierciedla świat zewnętrzny, ale nie pokazuje głębi. Prawda o tobie kryje się głębiej, w miejscu, które pozostaje niewzruszone wobec chaosu świata, w miejscu, które widzi wszystko, ale niczym nie jest poruszone, bo jest częścią źródła życia. Nie obawiaj się tego, co jest w tobie niewidoczne. To, co na zewnątrz, zmienia się, przemija, ulega zniszczeniu i odradza się w innych formach, ale to, kim jesteś naprawdę, nie może być odebrane. Świat może cię odrzucić, możesz doświadczać zdrady, upokorzenia i samotności, ale twoja prawdziwa tożsamość pozostaje niezmieniona. Ona nie jest zależna od twoich sukcesów ani porażek. Musisz zrozumieć, że miłość, którą nosisz w sobie, nie pochodzi z tego świata, nawet jeśli świat próbuje cię nauczyć inaczej. Prawdziwa miłość, prawdziwa wartość, prawdziwe znaczenie twojego istnienia są niezależne od ocen, od karier, od dóbr, od ludzi. To, kim jesteś, jest światłem, które świeci samo w sobie i które może być odbierane przez innych tylko wtedy, gdy oni sami otworzą swoje serca. Nie szukaj zewnętrznych dowodów na swoją wartość. Nie musisz zdobywać uznania ani rywalizować z innymi, aby udowodnić swoją tożsamość. Prawda o tobie objawia się wtedy, gdy pozwalasz sobie być obecnym, gdy przestajesz udawać i wchodzisz w ciszę, w której spotykasz samego siebie. To tam, w ciszy serca, odnajdziesz swoje prawdziwe imię, swoją pierwotną naturę, której nikt i nic nie może ci odebrać.
Nie bój się konfrontacji z własnym cieniem, z własnymi słabościami, z tym, co wydaje się nie do przyjęcia. To właśnie poprzez zaakceptowanie całej siebie, bez fałszu i bez udawania, otwiera się droga do prawdy. Nie jesteś tym, co próbujesz ukryć, ani tym, czego wstydzisz się najbardziej. W tym, co uważasz za swoje wady, kryje się świętość, jeśli tylko spojrzysz na siebie oczami prawdy. Twoje życie nie zostało stworzone po to, by trwać w lęku ani w poszukiwaniu aprobaty. Nie jesteś tym, co świat mówi, że powinieneś być. Nie jesteś swoim bólem ani swoimi ograniczeniami. Jesteś czymś większym, czymś, co istnieje niezależnie od zmiennych warunków, niezależnie od tego, czy ktoś cię widzi, czy nie. Ta prawda jest prosta, ale zarazem trudna do przyjęcia. Jesteś światłem w świecie ciemności, iskrą, której nie można zgasić, choćby wszystko wokół próbowało cię przekonać inaczej. Twoja droga zaczyna się od poznania siebie takiego, jakim jesteś naprawdę. Niezniekształconego przez strach, oczekiwania, winę czy wstyd. Gdy spojrzysz w głąb, zobaczysz coś, co nie podlega wpływom świata, coś, co jest czyste, trwałe i niewyczerpane. To jest twoja prawdziwa tożsamość, twój pierwotny byt, który nie zna śmierci ani końca. Nie ma nic ważniejszego niż prawda, którą nosisz w sobie. To, kim jesteś naprawdę, nie jest kwestią filozofii ani religii. To nie jest idea, którą ktoś może ci sprzedać, ani reguła, której możesz się nauczyć. To jest obecność, która zawsze była i zawsze będzie. To nie jest coś, co musisz zdobyć, jest czymś, co odkrywasz, gdy przestajesz szukać na zewnątrz i zaczynasz patrzeć w głąb siebie. Nie daj się oszukać myśleniu, że twoje życie musi wyglądać tak, jak chcą inni. Nie jesteś zbudowany do bycia kopiowanym, do spełniania cudzych oczekiwań, ani do podążania ścieżkami wydeptanymi przez innych. Twoja prawdziwa istota jest unikalna i niepowtarzalna. Każde twoje doświadczenie, każda emocja, każdy ból i radość, których doświadczasz, są częścią odkrywania tej prawdy. Nie ma znaczenia, czy ktoś cię rozumie, znaczenie ma to, czy ty sam dostrzegasz, kim jesteś. Świat próbuje ci wmówić, że jesteś tym, co masz, czym się zajmujesz, kim się otaczasz. To złudzenie. Wszystko, co zewnętrzne, przemija. To, kim jesteś naprawdę, nie jest zależne od warunków, okoliczności ani od tego, co się dzieje wokół ciebie. Możesz tracić wszystko, co wydaje się cenne, możesz doświadczać zdrady i odrzucenia, a mimo to twoja prawdziwa tożsamość pozostaje nienaruszona. Ona nie potrzebuje ochrony, nie wymaga potwierdzenia i nie jest zależna od tego, co inni myślą o tobie.
Nie bój się spojrzeć na siebie bez masek. To, co próbujesz ukryć, nie jest tym, kim jesteś naprawdę. Twój strach, twoje błędy, twoje wątpliwości i słabości nie są wrogami, są drogą do odkrycia tego, co prawdziwe. Nie odrzucaj ich, nie uciekaj przed nimi. Gdy je przyjmujesz, gdy patrzysz na siebie z prawdą, zrozumiesz, że wszystko, co myślałeś o sobie, jest jedynie cieniem. Prawdziwe światło kryje się w twojej wewnętrznej istocie, w tym, co trwałe i niezniszczalne. Twoje serce zna prawdę, nawet jeśli twoje umysły ją odrzucają. Możesz próbować wypełniać życie hałasem, zajęciami, pragnieniami i planami, a mimo to twoja dusza czuje pustkę. Ta pustka nie jest karą ani problemem, jest znakiem, że prawda o tobie czeka, aby ją odkryć. Nie uciekniesz od niej poprzez zewnętrzne sukcesy ani poprzez chwilowe przyjemności. Musisz zwrócić uwagę w głąb, w ciszę, w obecność, która nigdy nie odchodzi, nigdy nie zawodzi, nigdy nie przestaje być. Nie jesteś swoim przeszłym cierpieniem ani swoimi porażkami. Nie jesteś tym, co zostało ci wyrządzone, ani tym, czego sam się dopuściłeś. Te doświadczenia są jak fale na powierzchni oceanu, widoczne, zmienne, czasami gwałtowne, ale nie definiują głębi, w której kryje się twoje prawdziwe ja. Głębia ta jest spokojna, niewzruszona, niepodlegająca wpływom świata. Kiedy ją odkryjesz, zobaczysz, że wszystko, co się wydarza, jest częścią większego planu, który prowadzi cię do poznania siebie. Nie wiesz, że twoja wartość zależy od tego, co osiągniesz lub co posiadasz. Twoja prawdziwa wartość jest wrodzona, nie podlega zmianom ani ograniczeniom. Nie musisz niczego udowadniać ani rywalizować, aby być sobą. Twoja obecność sama w sobie jest wystarczająca. To świat, który nie rozumie tej prawdy, próbuje cię przekonać, że musisz więcej, musisz szybciej, musisz lepiej. To pułapka, która odciąga cię od tego, co naprawdę ważne. Prawdziwa siła nie tkwi w zewnętrznych czynach ani w władzy nad innymi. Siła pochodzi z poznania siebie i życia w zgodzie z prawdą. Gdy stajesz twarzą w twarz z sobą, gdy akceptujesz swoją naturę, swoją istotę i swoje światło, odkrywasz moc, która jest niezniszczalna. To jest moc, która nie wymaga obrony, która nie atakuje, która po prostu istnieje i rozświetla wszystko wokół siebie. Nie spiesz się w odkrywaniu prawdy o sobie. To nie jest wyścig ani test, w którym trzeba się wykazać. To jest podróż, w której każdy krok, każde spojrzenie w głąb siebie odkrywa kolejne warstwy twojej istoty. Nie ma niczego, co mogłoby ukryć twoją prawdziwą naturę, choć przez czasem jej odkrycie wymaga odwagi.
Odwagi, by spojrzeć na siebie takim, jakim jesteś, bez osądu, bez ucieczki, bez chęci naprawiania czegokolwiek na siłę. Nie jesteś tylko tym, co widać na powierzchni. To, co materialne, przemija, zmienia się i umiera. Twoja prawdziwa natura jest poza tym, co ulotne, ponad tym, co ograniczone ciałem i umysłem. Ona jest obecna, nawet jeśli jej nie dostrzegasz. To głębia, w której nie istnieje czas, w której nie działają prawa świata, a wszystko, co się w niej odbija, jest czystą prawdą. Kiedy dotrzesz do tej głębi, zrozumiesz, że wszystko, co do tej pory uważałeś za ja, było jedynie cieniem twojej prawdziwej istoty. Nie wierz tym, którzy próbują ci wmówić, że twoja tożsamość jest zależna od przynależności do grup, od tytułów, od pieniędzy, od miejsca, w którym żyjesz. Twoje prawdziwe ja nie potrzebuje potwierdzenia, nie wymaga granic ani etykiet. To, kim jesteś naprawdę, jest nieograniczone, wolne od systemów, zasad i opinii. Nie możesz zostać tym, kim jesteś, jeśli próbujesz dopasować się do cudzych oczekiwań. Prawda o tobie jest zawsze większa niż to, co świat próbuje ci narzucić. Nie pozwól, aby lęk przed odrzuceniem, krytyką czy niezrozumieniem powstrzymywał cię przed odkryciem siebie. Świat będzie próbował cię ograniczać, oceniać, klasyfikować, bo nie rozumie natury człowieka, który żyje w prawdzie. To, kim jesteś, nie zależy od tych ocen. Możesz być sam, możesz doświadczać odrzucenia, ale twoje prawdziwe ja pozostaje niezmienne. Ono istnieje niezależnie od tego, czy ktoś je widzi, rozumie czy akceptuje. Nie jesteś swoimi emocjami, choć one czasem wydają się dominować twoje życie. Nie jesteś gniewem, który wybucha, ani smutkiem, który cię przytłacza. Emocje są jak fale na powierzchni oceanu, które przychodzą i odchodzą. Twoja prawdziwa natura jest spokojna, niewzruszona, głęboka i niezmienna. Ona nie zależy od tego, co się dzieje na powierzchni twojego życia. Gdy nauczysz się obserwować emocje bez utożsamiania się z nimi, zobaczysz siebie takim, jakim naprawdę jesteś, czystym światłem, które nie może być zniszczone. Nie pozwól, aby przeszłość definiowała twoją teraźniejszość. To, co wydarzyło się wcześniej, nie określa tego, kim jesteś. Twoje doświadczenia są jak nauczyciele, jak lustra, które pokazują cienie i lekcje, ale nie one tworzą twoją istotę. Twoja prawdziwa tożsamość jest obecna teraz, w tej chwili, wolna od wszystkich więzów przeszłości.
Gdy zrozumiesz to, przestaniesz żyć w poczuciu winy, w lęku czy w pragnieniu zemsty. Zamiast tego odkryjesz spokój, który pochodzi z poznania siebie w całej prawdzie. Nie jesteś tym, co posiadasz, ani tym, co inni myślą o tobie. Twoja wartość nie podlega warunkom, nie wymaga aprobaty i nie zależy od zewnętrznych sukcesów. Każdy człowiek, bez wyjątku, nosi w sobie to samo światło, tą samą prawdę. Nie możesz stracić tego, kim jesteś, bo ono jest niezniszczalne. Możesz jedynie odkryć je coraz pełniej, gdy odważysz się spojrzeć w głąb siebie i zaakceptować całą swoją istotę, taką, jaka jest. Twoje życie ma sens nie wtedy, gdy zyskujesz, zdobywasz, rywalizujesz, lecz gdy odkrywasz siebie w całej prawdzie. Każda chwila, każda cisza, każdy oddech prowadzi cię do poznania tego, kim jesteś naprawdę. Świat może oferować rozpraszania, fałszywe cele i iluzje szczęścia, ale prawdziwe spełnienie, prawdziwy pokój, prawdziwe poznanie przychodzi tylko wtedy, gdy stajesz twarzą w twarz z własnym światłem i pozwalasz mu rozświetlić każdą część siebie. Twoja prawdziwa istota jest nieśmiertelna, niezniszczalna i wieczna. Nie zaczęła się w momencie twojego narodzenia i nie skończy się wraz z końcem ciała. To, co w tobie najgłębsze, nie podlega upływowi czasu, chorobie ani śmierci. Nie jesteś tym, co przemija, jesteś tym, co trwa. Ta świadomość jest kluczem, który otwiera drzwi do wolności. Gdy zrozumiesz to w całej pełni, przestajesz się lękać końca, przestajesz szukać bezpieczeństwa w rzeczach zewnętrznych, bo odkrywasz, że źródło, które jest w tobie, nie może być zniszczone. Nie szukaj swojego znaczenia w świecie, który sam siebie nie rozumie. Ludzie, systemy, kultury, wszystko to jest tymczasowe, zmienne i pełne sprzeczności. Twoja prawda nie pochodzi stąd. Ona pochodzi z wnętrza, z miejsca, które jest obecne w każdym człowieku, niezależnie od rasy, pochodzenia, statusu czy wiary. To źródło światła w tobie jest niepodzielne, nieograniczone i nie może zostać zabrane. To światło jest tym, kim jesteś w swojej najgłębszej prawdzie. Nie pozwól, aby świat nauczył cię nienawidzić siebie. Nie jesteś swoimi błędami, nie jesteś swoim bólem ani swoimi słabościami. Wszystko, co uważasz za ciemność w sobie, może stać się światłem, jeśli tylko spojrzysz na siebie oczami prawdy. Nie odrzucaj siebie, nie kryj się przed sobą, nie tłum się, nie udawaj. Twoja pełnia objawia się wtedy, gdy pozwalasz sobie być autentycznym, gdy przyjmujesz całość swojej istoty z miłością i akceptacją.
Nie jesteś ofiarą, choć możesz doświadczać cierpienia. Nie jesteś ograniczony przez swoje otoczenie ani przez innych ludzi. Twoja prawdziwa moc polega na świadomości, że w każdej chwili możesz powrócić do swojego centrum, do źródła, które jest nieporuszone i niezniszczalne. Nie potrzebujesz niczego, aby być sobą, nie musisz niczego udowadniać. Twoja obecność sama w sobie jest wyrazem prawdy, a to, co dzieje się wokół ciebie, nie zmienia tego faktu. Nie szukaj swojego światła na zewnątrz. Wszyscy szukają go w ludziach, w rzeczach, w sukcesach, w władzy, w aprobacie. To złudzenie. Prawdziwe światło zawsze było w tobie i zawsze będzie. Ono nie potrzebuje potwierdzenia ani ochrony. Ono po prostu jest. Kiedy w pełni je odkryjesz, wszystkie fałszywe lęki, wszystkie ograniczenia, wszystkie poczucia niedoskonałości i winy przestaną mieć moc nad tobą. Twoja prawdziwa tożsamość jest obecna w każdym oddechu, w każdej chwili, w każdej ciszy. Nie wymaga działania, planów ani osiągnięć. Nie zależy od tego, czy ktoś cię zauważy, pokocha czy doceni. Jest w tobie samoistnie i to jest najgłębsza prawda, którą możesz odkryć. Gdy ją ujrzysz, zrozumiesz, że wszystko, czego kiedykolwiek szukałeś na zewnątrz, było jedynie cieniem tego, co zawsze było w tobie. Nie obawiaj się swojej prawdziwej natury. To światło w tobie jest nie tylko twoim prawdziwym ja, ale też darem dla całego świata. Ono nie potrzebuje uznania, nie wymaga uwagi, nie walczy. Ono po prostu istnieje i rozświetla wszystko wokół. Kiedy pozwalasz sobie być tym, kim jesteś naprawdę, wpływasz na innych bez wysiłku, bez słów, bez oczekiwań. Twoja obecność staje się świadectwem prawdy, która jest większa niż wszystko, co świat może zaoferować lub zabrać. Zrozumienie siebie w tej prawdzie jest początkiem życia w pełnej wolności. Nie chodzi o kontrolowanie świata ani o zdobywanie władzy. Chodzi o odkrycie własnego światła i pozwolenie mu prowadzić ciebie w każdej chwili. Gdy stajesz twarzą w twarz z własną istotą, odkrywasz, że nic cię nie ogranicza, nic cię nie więzi, nic nie może odebrać ci tego, kim jesteś naprawdę. To jest prawda, która przynosi pokój, siłę i nieprzemijające szczęście. Twoja prawdziwa tożsamość jest nieśmiertelna. Świat może przemijać, ludzie mogą odchodzić, rzeczy mogą ulegać zniszczeniu, ale twoje światło nie zgaśnie. Ono zawsze będzie w tobie, czeka na odkrycie, czeka na akceptację i pozwala ci żyć w całkowitej prawdzie. Kiedy ją odnajdziesz, zobaczysz, że wszystko inne staje się dodatkiem, że wszystko inne jest tylko cieniem tego, co zawsze było w tobie.
I wtedy wiesz, że jesteś całkowicie wolny, całkowicie prawdziwy i całkowicie sobą, takim, jakiego stworzył Bóg, taką istotą, którą nikt nie może ci odebrać.